Hej, witam was serdecznie z tej strony hallack. Słuchajcie, moi drodzy, no i jest kurka wodna. <laughs> Ci, którzy lubią, którym przypasowała polska linia, mogą podziwiać ten oto pojazd. Otóż ósemka, niszczyciel, premium, SDPWZ66 Grom. No, skoro jest błyskawica, to i może być grom, tak? Wygląda to tak, czyli przystająco. Na uwagę zasługuje dosyć mała powierzchnia płyty dolnej, co może być istotne. Na supertest wjeżdżają 4 czołgi, moi drodzy, 4 pojazdy pancerne. I pierwszym z nich, a chcę wam przedstawić 4, jest właśnie to. Zobaczmy, co też ciekawego. Otóż mamy całkiem ciekawy rozrzut przede wszystkim. Od 350 do 700, czyli nie ma tak potężnego rozrzutu jak na przykład na tyrach wyższych. Mamy penetrację pancerza 260 i 290 na goldzie. Może być to trochę mało dla niektórych. 290 na goldzie w niszczycielu. Mamy prędkości pocisków odpowiednio 1400, 1600 i 1000. A jeszcze nie powiedziałem, że HEK to 80 mm. Penetracja oczywiście. Mamy reload time 15,5 sekundy. No, nie muszę wam chyba mówić, że przy 700 to wyjdzie bardzo ciekawie, ale przy 350 to <laughs> wyjdzie bardzo nieciekawie, ale chyba spodziewaliście się tego, prawda? Czas celowania 2,7. No, z tym jest różnie. 2,7 dla wielu graczy jest troszeczkę za dużo. Gdyby to było 2,5, pewnie byłoby lepiej. W końcu to niszczyciel zamontowałem na stałe do licha ciężkiego działem. Celność 0,4, czyli też nie jest jakaś rewelacja, ale polskie czołgi tutaj żadnej rewelacji nie mają. Niestety, tak, pewnie się domyślaliście, 7 stopni opuszczania działa, czyli nie zrobili premki troszeczkę innej niż czołgi drzewkowe. Powiem wam szczerze, że z jednej strony to dobrze, bo gdyby zrobili, to premka, mając na przykład 10 stopni opuszczania, byłaby zdecydowanie lepsza, jeżeli chodzi o strzelanie z zagórek, niż cała linia praktycznie, prawda? Mamy 15 podnoszenia, no niestety minus 5 plus 5, czyli na boki słabiuteńko 40 pocisków. 40 na godzinę to jedzie do przodu, 15 do tyłu i prawie 15 koni na tonę, obraca się 32 stopnie. No i teraz co jest ciekawe, 1400 hapsa to ma. No i pancerz 120 mm. Powiem szczerze, jak to tutaj wygląda. No 120 mm Na płycie, która nie jest za bardzo skontowana, wydaje mi się, że może być kiepską sprawą bardzo. Nie wiadomo jak te płyty tutaj, ale jeżeli tu jest 120, zobaczcie, że działo jest bardzo nisko. Więc tak naprawdę jak będziecie nawet chowali ten dół, no to przeciwnik będzie miał całą tą powierzchnię do trafienia, nie? 120 mm nieskontowanego dobrze pancerza. No trzeba by było zobaczyć ten pojazd pod innym kątem troszeczkę, tak z boku zupełnie. Ale już widać, że to nie jest jakiś tam super kąt, który będzie dingał, tak? No 120... Ha, będzie kiepsko, wydaje mi się, tutaj z odbijaniem. 70 z boku, no to wiadomo, że tragedia, ale to nie spodziewamy się niczego lepszego. Mamy tutaj jeszcze ukrywanie, ale to chyba mniej istotne jest w przypadku takich pojazdów. 1659. Mamy view range 370. No, czy takiej premki oczekiwaliście? Pewnie nie. Pewnie oczekiwaliśmy czegoś lepszego. Zdaję sobie sprawę, że jeżeli chodzi o te obrażenia 700, jak zrobimy to razy 4, no bo tu 15,5 sekundy, to jeszcze dosyłacz dojdzie i ten, no wyjdzie tego DPM-u troszkę, sporo wyjdzie, tak? No ale z drugiej strony mamy 350, <laughs> więc wtedy będzie wiadomo jak. Powiem tak, prawdopodobnie jeżeli są gracze, którzy bardzo dobrze czują się w polskiej ósemce, to i w takim pojeździe będą się dobrze czuć, ale wszyscy inni, no nie wróżę jakichś ogromnych sukcesów temu pojazdowi. Nie z pancerzem 120, słuchajcie. Gdyby ten pancerz miał, nie wiem, no 170 może? Nie wiem, 100... Tak naprawdę on jest pod tak słabym kątem, że on i 180 mógłby mieć i tak by był przebijany. Podejrzewam. Oczywiście mówię o ósemkach cały czas, nie mówię nic o dziewiątkach i dziesiątkach, <laughs> bo to musiałby mieć minimum 200, żeby tam ci musieli zmieniać na golda, tak? Bo tak to by zwykłymi pestkami przebijali. No cóż, taka to ma być polska ósemeczka. Na pewno znajdzie swoich fanów, tak jak cała linia znalazła trochę fanów, którzy grają tymi czołgami. Na pewno tak będzie. Jedziemy dalej. A dalej, czekajcie, mamy Dalej mamy pojazd niemiecki. Oto i czołg ciężki 9 poziomu E77. Moi drodzy, wygląd jego wieży jest dosyć ciekawy. Zobaczcie, że nawet z tej perspektywy widać, że to jest wieża taka bardzo wąska, można powiedzieć. Z drugiej strony kadłub zdecydowanie przypomina coś w rodzaju esetki, prawda? No ale zobaczmy, co to ma do zaoferowania na dziewiątce. 261 penetracji, 311 mamy na goldzie i 460 alfa. No to jest taka alfa, która nie robi jakiegoś wielkiego wrażenia na nas, ale zobaczymy dalsze parametry. A więc czas celowania 2,5 mamy tutaj. 12,8 czas celowania. 0,36 celność, czyli nie będzie to jakiś tam snajper, ale myślę, że 0,36 na czołgu ciężkim, niemieckim, no spoko, mogło być 0,35, tak dla ścisłości. Opuszczanie tego działa 8 stopni. Na szczęście nie jest to kolejna maszyna z opuszczaniem 10-stopniowym, bo teraz bitwy często wyglądają tak, że z jednej strony stoją czołgi na górce, wystawiają wieżę, z drugiej strony to samo i nic więcej się nie dzieje, tylko strzelają sobie po garnkach. Mamy 60 pocisków, 40... O, kurka wodna, nie no, teraz to jestem w szoku. Nie spodziewałem się tego. 45 na godzinę to jedzie do przodu przy 16 koniach. Czyli to będzie w miarę szybki czołg. A jak na niemieckie czołgi ciężkie, to to będzie naprawdę rakieta. Bo ludzie tu zastosują sprężarkę na 500% i to prawie pod 5 dych wtedy podejdzie. Wow. I będzie 17 koni. <laughs> No to coś niezwykłego, kurczę. Naprawdę coś niezwykłego. 35 za to obrotu i 30 tutaj wieży, no to słabo. No to jest słabo, ale to jest ciężki czołg, więc mogło być jeszcze gorzej, moim zdaniem, zwłaszcza obrót kadłuba mógł być gorszy, na przykład 30 stopni. No i tak, życia 1850. No i mamy tutaj bardzo ciekawą sprawę, ponieważ ta wieża ma, jak widać, 290 pancerza i ona będzie dingała, podejrzewam. Tutaj u góry nie wiem, czy to nie jest cycek. Jeżeli to jest cycek, no to... Nie no, to wygląda na cyc. Niestety, to wygląda na cyc. I to duży cyc. Może być problem tutaj. Może być. Ale czołg wygląda <laughs> świetnie, szczerze mówiąc. Taka wariacja na temat zupełnie nowej wieży.
Z bardzo podobnym kadłubem jak w E100. Ale czekajcie, co tu mamy jeszcze? 135 pancerz kadłuba tylko. Ulala. Górna płyta podejrzewam, że będzie potrafiła dingnąć, ale dolna będzie ich spotem, tu podejrzewam. Z boku może być zadziwiająco dobrze. Nie wiadomo, ile te płyty mają. Widzicie, tu są takie płyty. One w esecie mają bardzo dużo, ale tutaj musiały zostać odchudzone, skoro jest taka prędkość. Może to będzie po prostu szybki czołg ciężki, taki ze słabszym pancerzem. No to by była zupełna nowość, jeżeli chodzi, znaczy może nie zupełna, bo tam kilka takich podobnych pojazdów w charakterystyce jest, ale no na 9. poziomie taki pojazd pewnie znajdzie swoich. Chociaż gdyby miał lepsze opuszczanie działa, ale 8 stopni nie ma aż takiej tragedii, tak? 160 z boku na wieży, moim zdaniem to jest całkiem sporo. Bardzo gruba z boku wieża, 80 z tyłu, no bok tutaj ma 80. No spodziewałem się przynajmniej 100 mm, szczerze mówiąc, z boku. No do side scrapa to wszystko zależy teraz od tego, ile będzie miała ta płyta, jak będą liczone gąsienice. Czyli na przykład, jeżeli będzie 80 plus 40 plus 20, no to powiem, że do side scrapa spokojnie się to będzie nadawało. Moim zdaniem. Ciekawy pojazd, powiem szczerze. Dla mnie dużo ciekawszy niż polska premka. Naprawdę. Taki może E75 podrasowany troszeczkę. Dobra, ale to nie koniec. Mówiłem, że 4 czołgi to 4. Oto kolejna bardzo ciekawa maszyneria. LPT-67, czyli drugi już z zapowiedzianej linii czołgów czechosłowackich. Z oczywiście tych strzelających tutaj z dwóch luf. Mamy więc penetrację pancerza 180, na goldzie 240. Mamy też obrażenia normalne na zwykłej amunicji 12, 9 na amunicji tej specjalnej. Prędkości 800, 1720, reload 20 sekund. Tutaj mamy to 75 pocisków w magazynie. No, no, no. 75 pocisków w magazynie. Czas celowania bardzo krótki, 2 sekundy. Natomiast celność nie jest zbyt dobra. No, domyślam się, że te pojazdy z półdystansu i z bliskiego dystansu pewnie będą się starały coś działać.
Tak jak wiecie, jestem trochę napalony. Z ciekawości w sumie, nie jestem pewny, czy ta linia będzie dobra, ale chcę sobie nią pograć. To będzie naprawdę duża odmiana. 7 stopni opuszczania działa. No i czołg widzę, że nie będzie miał pancerza, ale do tego dojdziemy. 20 stopni podniesienia, 1200 pocisków, zapas. Przypominam, że tutaj nie będzie typowych, tak jakby goldowych pocisków, ponieważ przy tej ilości, no to gracze by się nie wypłacili, prawda? Mamy więc prędkość maksymalną bardzo dobrą, 62 na godzinę, 23 do tyłu, 30 koni na tonę, 45 obrotu kadłuba, 55 wieży, naprawdę będą to mobilne pojazdy. 1160 hapsa <laughs> na tierze 9 będzie można zejść na strzał od niektórych pojazdów. No i pancerz nieistniejący, tak? A czołg, ciekawe jak duży będzie ten czołg. Czym mniejszy, tym oczywiście lepszy. Mamy tutaj 30 z boku pancerza, 3, <laughs> o kurka, to będzie. Te czołgi nawzajem, zobaczcie jak się będą szatkowały. <laughs> Dobra, 17 mamy ukrywanie się. 380 view range. No na pewno pojazdy ciekawe, no ciekawe, ale dopóty, dopóki się nie zagra, to nie ma co tutaj wyrokować, czy to będą grywalne bardzo, czy wręcz przeciwnie, będą zapomniane. Gracze wyekspią sobie linię po prostu dla zasady i zapomną. Nie wiadomo, tak? Nie wiadomo. No mamy te obrażenia. Te obrażenia dla mnie są bardzo takie... No to kaliber, ciekawe jaki to jest kaliber. 60 mm? Nie wiem, 50 mm? Powinny być mniejsze obrażenia moim zdaniem. Tak to wychodzą takie KM-y, tak jak działko 20 mm, takie obrażenia wychodzą, nie? Ale to już mówiłem przy okazji poprzedniego czołgu. Dobra, i moi drodzy, czwarty, ostatni czołg to jest coś takiego. Wygląda mega pociesznie. Strosler V4, proszę bardzo. Będzie to trójka, pewnie jakiś prezent. Nie wiem, czy tu coś napisano o nim. Pojazd został stworzony przez firmę, działo wymienione 4-centymetrowe. Nie, nic, żadnych. Swoją dobrą zwrotność, szybkostrzelne działo, które przeładowuje za 4 sekundy, penetracja przyzwoita. No to będzie, wiadomo, jakiś tam prezencik, jakiś coś takiego. 45 damage, 64 penetracja, 80 na goldzie. Mamy 800 metrów, pociski lecą, 4 sekundy reload, aiming time 3 sekundy? Łokurka. Co?
Bardzo duży czas celowania, bardzo długi. 0,4 celność. No a na tych niskich tierach tam są takie niecelne te działa. 10 stopni opuszczania. Mamy co tutaj jeszcze 100 nabojów, 40 na godzinę to do przodu, 20 do tyłu. No taki chyba niczym nie wyróżniający się z tego, co widzę. Spodziewałem się, że to będzie coś innego. Co tu jeszcze mamy? 15 HP na tonę. 46, no obroty dobre. Kadłub 46, wieża 44, no i bez pancerza 18 mm. Kompletnie bez pancerza. Taka ciekawostka, moi drodzy. Fajnie wygląda. Zdecydowanie fajnie wygląda. Dobra. To tyle. Żegnam się z wami, moi drodzy. Dzisiaj przypominam, że zaczynamy nową grę Ghost of Tsushima. Jestem bardzo ciekawy, jak ta gra wypadnie, czy dam radę, bo to jest dosyć trudne podobno tamte walki. Zapraszam, stream się zacznie około, nie wiem, 20:30, 21:00 w tych granicach. Pojedziemy sobie do 12:00 w nocy, zobaczymy. Gra jest z dubbingiem, tak jak już wam mówiłem, także wreszcie, no lubię grać na streamach w gry z dubbingiem, bo wtedy mogę spojrzeć na czat i przy okazji słyszę to, co jest. Także zapraszam, jeżeli ktoś ma ochotę. Ja zaraz idę do sklepu, żeby nie zasnąć, bo wczoraj był bardzo długo stream. <laughs> Pewnie trzeba jakąś kupić kolę albo, nie wiem, mocnej herbaty. No i zobaczymy, co tam w tej Japonii, kurka wodna. Zobaczymy. Żegnam się z wami. Do usłyszenia.